Metalową tubę z aktem erekcyjnym wmurowano pod budowę nowej siedziby starostwa powiatowego w Polkowicach. Budynek powstaje u zbiegu ulicy Młyńskiej i Ogrodowej. Powinien być gotowy w połowie przyszłego roku. Kamień węgielny wmurowali przedstawiciele władz powiatu i gminy, a także projektanci i wykonawcy. Postawienie budynku będzie kosztowało 20 milionów złotych. Jak przyznał starosta Marek Tramś, jest to największa z dotychczasowych inwestycji prowadzonych przez powiat.
W życiu powiatu polkowickiego, moim życiu związanym z tym powiatem, jest to na pewno jeden z najważniejszych dni.
Czy dotychczas w historii powiatu były inwestycje porównywalne skalą z tą?
Nie, jest to największa inwestycja pod każdym względem. Już nie mówię o wymiarze finansowym, ale myślę, że te koszty nie są tak wysokie w porównaniu do tego efektu finalnego. Przede wszystkim ta inwestycja poraża swoją nowoczesnością i rozwiązaniami technicznymi.
Do tej pory urzędnicy starostwa zajmują budynek, którego właścicielem jest gmina. Budynek ten przestaje już spełniać wymogi i okazuje się być za mały. Poza tym wiele oddziałów i instytucji powiatowych rozrzuconych jest po różnych częściach miasta. Po wybudowaniu nowego budynku wszystkie one będą miały swoją siedzibę w jednym miejscu. Według Anny Plomer, projektanta sześciopiętrowego budynku, będzie to jeden z najnowocześniejszych urzędów w regionie.
O bryle składającej się z trzech części, dwóch skrzydeł biurowych i części środkowej. Do budynku prowadzą trzy wejścia. Dwa wejścia do części środkowej, jedno wejście od południa na poziomie parteru, jedno wejście od północy na poziomie pierwszego piętra i trzecie wejście od strony zachodniej, osobne wejście do Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. Część środkowa pełni przede wszystkim rolę węzła komunikacyjnego. Do każdego wydziału zostanie przyporządkowany inny kolor i te kolory znajdą odzwierciedlenie w posadzce, w windzie i na klatce schodowej. Także bardzo łatwo będzie można znaleźć odpowiedni wydział. Po kolorach szybko do celu.
Budynek będzie bardzo energooszczędny, wyposażony w kolektory słoneczne i gruntowy wymiennik ciepła. Umowa z wykonawcą została podpisana w grudniu. Prace powinny zakończyć się najpóźniej za 1,5 roku.
Umowa podpisana jest na 22 miesiące. Ja myślę, że wykonawca bardzo rzetelny, bardzo solidny dotrzyma tych terminów. Nie mamy żadnych opóźnień na dzień dzisiejszy i nawet mówi po cichu, że jest realna szansa skrócenia tego okresu inwestycyjnego. Także na pewno 2011 rok, połowa roku.